Śrubokręt.
Śrubokręt, kurwa, masz.
No tak. Elo.
Nie ruszaj się.
Czekaj, pomogę, pomogę.
To wytrzymaj chwilę, kurwa, proszę cię.
Ja pierdolę, naprawiać żaluzję o
No, trzymam.
No to tyle, ile dasz radę,
12 w nocy, kurwa mać.
No nie no,
to trzymaj.
No
poczekaj, to
To przecież chłopie barki bolą.
trzymam to. No trzymam to, no.
To trzeba. <laughs>
No kurwa, jak on coś zjebie zaraz.
Dobra, daj to, kurwa.
No trzymam to, puść to.
Puść, usiądź.
Ale nie, ty trzymaj go, bo on rozjebie zaraz
Puść to. Popnę, puść to.
Usiądź.
pół. Będę musiał was bić, puść Maciuś.
Ja coś weź go pomóż.
Kurwa, puść to na razie.
Zajebie.
Maciuś, usiądź, usiądź, bo oni to zaraz.
Co, już, kurwa,
Oni
Zrobione, kurwa,
nie.
zaraz.
Jeden drugi fika i tak, ej, bo...
tak to
Stary, oni.
chyba byś, kurwa, konia mi zwalił mordą, kurwa.
Gdzie schować odkurzacz?
Albo mordą, jakbyś, kurwa, chciał.
Gdzie schować odkurzacz?
Nie wiem, nie wiem.
Mordą, kurwa.
Połóż tam, kurwa,
Ja to kurwa mordą to byś mógł
Nigdzie, tam gdzie zawsze był, a w ogóle
jak masz,
tutaj, o, tak.
go chować.
kurwa, tą.
Tam iść ze mną do pokoju i byś mógł tutaj tam,
To ja go
Nie
tak
schowam zaraz, kurwa,
wiem co.
sobie kurwa na paluszek wziąć.
zostaw.
To on jest rozjebany, zostaw ten odkurzacz.
Ogólnie to Animal Planet,
No leży na
Kurwa,
stary.
środku, chłopie, ty.
przeszkadza ci aż tak,
Ty.
Animal Planet w
kurwa?
Siedzi w
chuj to jest.
Może mi
pokoju i tak.
Patrz, co oni robią,
Kurwa,
przeszkadzać, ale nie, kurwa, tobie.
kurwa.
grzybka
Dobra,
Ja pierdolę,
by.
Zresztą ja jeszcze w
stary.
ja nie, cicho, cicho, bo
domu.
Jak będę chciał, to go, kurwa,
Ja pierdolę, dobra, potem
Grzybka by
tam schowam, ale
to
wziął i chuj, no i
nie.
nagram, stary.
co?